Jak widzicie, mam ze sobą i pomocnika w kabinie. Najgorzej to jedną ręką kierować i skry i ładować. Jak na takie surowe bele, to nawet ten trzydziestka i sześćdziesiątka i podnosi. Dobra, wezmę siedem, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć zostanie. Ej, witam wszystkich swoich widzów w dzisiejszym odcinku. Ładuję belę. Już jeden kurs zrobiłem mniej więcej, ja na przyczepę po osiem kładę, nie? A i tu tam się robi miękko wyjechać. Także i niedaleko do domu. I wiecie co? Szykuje się grubszy remont trakciągnika. Czyli tam e, trzeba już założyć będzie wspomaganie. Może i zrobić kapitalkę silnika. Bo już ja jemu robiłem silnik za dwadzieścia lat temu. Chodzi o górę samo, nie? Tutaj mam pozbierane na polu, zostało tylko żniwo. To tyle to i trzydziestką obrobię. Tamte dwa, trzy kawałki zboża. A tu trawę mam zrobioną. Więc trzeba by było wziąć się za póki ciepło. Bo tak to w tej mojej szopie to zimno. Jak tam, Kuba? Fajnie? Jak, Kuba? Dobrze? Fajnie jak? Tak jest? Pokaż, tak jest? Tak, no widzisz, dobrze. Dzisiaj wiecie co? E, rano wstał, żebym ja go nie zostawił, nie? I on, e, bo on strasznie lubi jeździć w ciągniku. I to tutaj w sześćdziesiątce to jest trochę bezpieczniej, bo ta sześćdziesiątka moja w miarę jest szczelna. Bo w trzydziestce to można obciąć e, tymi ramionami e, nogi, bo to jak trzyma na akumulatorze. Dobra, ja tu się podepnę i by coś w jeździe wam nagram. Samego rozładunku nie będę nagrywał, bo ze względu na to, że tam jest strasznie ciasno.
I muszę mieć obydwie ręce na kierownicy. Przydałoby się wspomaganie. Już chyba będę montował. Bo już ja po prostu nie dam rady. Jak widzicie, o, i z jedną ręką to pod kością, jak to mówię. O, tak. I oczywiście tu sobie najadę, przepnę i wsio. Dobra, dalej, dalej będziemy w drodze. Cyk dwójeczka! Idzie pod górkę! O! Powinna trochę buksować. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Siema wszystkim i do następnego filmiku. Pomachaj widzom. No, pomachaj widzom. Na razie wam.